Witam w trzynastym odcinku od Bizona do Lekcjona. Dzisiaj zaczynamy orkę. Orkę, oru, orkę, orunio. Nie mam punktu. Na gorczycę samemu nie zrobię nawóz. Jak coś odpięte? Odpięte. Mhm. Teraz nie. Teraz niech leje. Mi wszystko już, już mi nie zależy. Mhm. Dobra. Ta czwóreczka, piątka i kita. Jak coś jest dwudziesta, dwudziesta trzydzieści. Wapno też samemu ro-, kurna. Ja samemu też wapno rozwiozę, żeby nie było. O, już leje deszczyk. To już sobie tak zrobimy. Tak. Tak. Szczelnie się po... pozamykamy. Nawet deszcz nam nie groźny. Ale my to teraz tylko równo ob-, ob-, or-, orać. I to będzie jeszcze dobrze. No. Teraz muszę się skupić, żeby to równo wyorać. Teraz po...
Teraz ściągnie jak diabeł. No. Jedną stronę mamy idealnie. Idealnie oboraną. Dobra. I teraz tu. Żeby była dobrze oborana. Bruzda, żeby było idealnie. No, żeby to było trochę tak... Tak profesjonalnie. I to jest tak, wiem, że tylko to jest gra, ale bo mieć, wolę mieć idealnie oboraną bruzdę. No. Niech leje teraz. Bo mnie to już nawet nie zależy, czy... I tak fajnie do orania, wyjechać w deszcz. To rolnika nie mogło spotkać nic lepszego. Bo wolę mieć już prze, przed deszczem, wolę już mieć oraną bruzdę. Bo mnie właśnie widać, jak mnie trochę ściąga. Chyba. Dobra, teraz. Teraz jak... O kurde. Okej. A to deszcz pada? Dobra, tak będzie mi lepiej orać. No. Szósta minuta odcinka, my dopiero oramy drugi szereg. Ale mi wyskoczył teraz. No, wyska- ale mnie ściąga.
No, puszczam kierownicę. Dobra, ja tam nie patrzę w dół. Ja tam nie... Tak zrypałem i tak zrypałem. Co mam powiedzieć? I znak jeszcze skasowałem, no. Dobra, walić te znaki. Ale, ale chociaż trochę idzie tak lepiej. W tej bruździe to. Okej. Okay. Wyskoczyło mi koło całkowicie. Ale już będziemy mieć o dwa okrążenia mniej do tego orania. Ale musi teraz ściągnąć. Okay. Dobra. Dźwigamy ten. Ole leja. Dobrze, że nie siałem nawozów. Nie, miałem w planach chociaż oraka, orkę. Pod ten. Pod... Pod, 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 pod. Gorczyca. Co my mamy tam? A, grykę mamy. Mm.
Rzepak to w sierpniu zasiejemy i gdzieś w lipcu zbierzemy jako pierwszy. Tu będzie rzepak. Aż mi wybiło z bruzdy. Ale musi ciągnąć na tych, na tym. To czteroskibowiec. No. Kurde, wyskoczył mi. No. Trochę tego już zaorałem. Boże. Kurde, wyskakuje mi ten pług jak diabli. Yy, ciągnik, nie da się orać. Albo to, albo tak zrobili tą mechanikę przez deszcz. Albo nie wiem. Ale mocno mi ten pług wyskakuje. Yy, wróć, nie pług, tylko koło.
Ale mi wyskoczyło wtedy. Ale już sobie wyrównałem. Jakoś. Jakoś to sobie wyrównałem. Ty tak przez dwadzieścia minut dużo już zaorałem przez piętnaście minut. To ja nawet nie wiedziałem, że tak trochę to tak szybko idzie. Trochę za szybko idzie moim zdaniem. Bardzo szybko. Jakoś to próbuję tę bruzdę wyrównać. Dobra, zrobimy sobie taki krótszy odcinek. Dojadę do końca i będę się z wami żegnał. Nie wbijam. Takim widokiem będziemy się żegnać. Na razie, cześć.